Miesięcznie i za jedną osobę?
Za jedną osobę.
A, o właśnie, o to chodzi. Dziękuję.
Niestety takie są duże.
No wzrost jest duży, ale to musicie Państwo też pamiętać, że nie my ustalamy kwotę, tylko kwota wychodzi z przetargu, firma tak decyduje o tym, za ile nam odbierze te odpady i na podstawie tej kwoty, która jest w przetargu, no trzeba, gmina musi zapłacić te pieniądze, tak czy inaczej. Nie jest, nie jesteśmy my w stanie tego zmienić, kwoty przetargowej. Jest tylko kwestia jakby no ustalenia, jak to się odbije na poszczególnych rodzinach, tak? Ale no mówię, kwest- te kwestie będą szerzej omawiane o osiemnastej, będzie pan prezes Biomu, także będzie można mu bezpośrednio zadać pytanie, dlaczego taka kwota w przetargu poszła i przypomnę, że to tylko, tylko ta firma wystartowała.
Jeszcze może panie, przepraszam, panie przewodniczący, może jeszcze dodam.
Proszę bardzo.
Teraz w ostatnich dniach doszły mnie takie informacje, że dużo gmin chce się przyłączyć do tej spółki BIOM, być tym udziałowcem, bo o ile te ostatnie lata to jeszcze nie widać jakichś takich konkretnych zysków może z tej przynależności, chociaż po części widać, bo te, jeżeli jest spółka samorządowa, to ona po prostu nie generuje zysków, bo prywatna osoba to wiadomo, że działa w oparciu o to, jak największy, żeby zysk wygospodarować, ale z tego co wiem, kilka gmin chętnych jest, nawet z jedną gminą bardzo dużą miejską w kwestii przyłączenia się do tej spółki BIOM, dlatego że spółka no, Lech spalająca odpady, no niestety wypowiada umowy, bo tych odpadów zmieszanych z miasta i z miasta i z okolicy jest tak dużo, że nie potrafią przerobić tego wszystkiego. Także tu, a w przyszłości myślę, że będąc udziałowcem tej spółki BIOM, będziemy, wydaje mi się, że będziemy jakby mieli preferencyjne stawki, dlatego że część tych odpadów będzie bezpośrednio na miejscu przerabiana. Teraz zakupiony został separator powietrzny, żeby jeszcze bardziej jakby wyczyścić te odpady, które są zmieszane, żeby te, tego balastu i tych części odpadów było jak najmniej do utylizacji, jak najmniej, najwięcej do przerobienia. W przyszłości planuje się zagospodarowanie tych odpadów poprzez przetwarzanie ich na miejscu. Są tu konkretne już projekty na zakup tych urządzeń, które będą przerabiać te odpady i na elementy budowlane, na elementy pokryć dachowych. No na pewno nie będą te odpady wychodziły na zewnątrz, tylko będą tu przerabiane i z tych odpadów, w zależności od tego, jak gminy ile śmieci oddają, po preferencyjnych stawkach gminy będą mogły odkupywać i mieszkańcy jednocześnie odkupywać te przetworzone, wytworzone z tych przetworzonych odpadów produkty.
Proszę bardzo.
A jeśli chodzi o, o kompostowniki, czy one muszą być gdzieś zgłaszane, czy to ktoś będzie jakieś spisy robił?
Nie, nie, <laughs> spisów nie będzie nikt robił, dlatego to, co ja powiedziałem, kompostownik w różnej formie może być. Może być pryzma taka, jak mają tam rolnicy, może być kawałek skrzyni zbitej gdzieś tam i te odpady te ulegające degradacji być składowane. No i to, myślę, że tam w gospodarstwie takim indywidualnym te odpady jakoś będą zagospodarowane. Zakładamy tutaj, zresztą licząc do budżetu Związku Gmin, założyliśmy, że dziewięćdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt osiem procent mieszkańców naszych te kompostowniki będzie posiadała, bo praktycznie wszyscy posiadają. Także tu, nie wiem, zostanie może z Janowa kilka, może kilkanaście gospodarstw w miejscowości, gdzie nie posiadają jakichś większych działek. Chociaż nawet przy małej działce, jeżeli ktoś kompostuje tą trawę i z resztkami e, tych produktów spożywczych, roślinnych, liście, nie liście, to wydaje mi się, że to skompostuje, a później wykorzysta do uprawy tej działki, czy też jakichś tam e, roślin.
Kwestia jakby kompostowania i odbioru odpadów będzie określona w deklaracji. Jest nowy wzór deklaracji, w której każdy indywidualnie określi ilość osób oraz określi się, czy będzie kompostował, czy nie będzie kompostował i od tego będzie naliczana stawka.
Tak, i, tak, tak. No, zakładamy, że prawie wszyscy będą kompostować. Jeszcze na wsi, tak jak pan radny mówi.
Proszę bardzo. Proszę.
Jesz, jeszcze mam jedno pytanie. Chodzi mi odnośnie tych y, turystów, znaczy, przepraszam, nie turystów, tylko co przyjeżdżają na, raz na tydzień, na dwa, na, bo bardzo dużo jest takich mieszkań po wsiach.
To znaczy, jeżeli chodzi o gospodarstwa, które nie są zamieszkałe na stałe, no to też jest od nich przyjęta uchwała.
Jak oni będą?
Tu pan wójt przeczyta może.
Tak, tu odnośnie takich osób, tu jest w paragrafie trzecim tej uchwały zgromadzenia, w ustępie pierwszym ustala się ryczałtową stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi dla nieruchomości, na których znajdują się domki letniskowe lub innych nieruchomości wykorzystywanych na cele rekreacyjno-wypoczynkowe, wykorzystanych, wykorzystywanych jedynie przez część roku w wysokości sto sześćdziesiąt dziewięć złotych rocznie za jeden domek letniskowy. To jest taka jakby ryczałtowa od domku.
Kwota jest za rok. Cały. Tak.
Każdy z nas chciałby tyle płacić rocznie. Proszę bardzo, jeszcze jakieś pytania? Proszę, pan przewodniczący.
Jeszcze pytanie jedno, a, y, czy gmina może dofinansować cokolwiek?
Odpowiadam, nie. Gmina nie może dofinansowywać od, e, gospodarki odpadami. Ja wiem, że gminy, e, wiem, że gminy dofinansowują, ale w sposób ukryty przez pracowników, przez spółki komunalne, e, obniżają jakby koszt jednostkowy dla mieszkańca, ale wiem, że nie można tego i wydaje mi się, że w najbliższej przyszłości, jak Regionalna Izba Obrachunkowa będzie kontrolować już te lata, gdzie ta gospodarka odpadami taka już naprawdę selektywna się odbywa, na pewno będzie wyciągać z tego tytułu konsekwencje. Zresztą tutaj w tej informacji, którą Państwo otrzymaliście, są takie jakby wzmianki odnośnie tego, czy gmina może to dofinansowywać. Oczywiście nie może.
Proszę bardzo, czy jeszcze jakieś pytania mamy? Ja zapraszam serdecznie wszystkich na naprawdę na godzinę osiemnastą. No będzie można bezpośrednio, tak, z panem prezesem, który reprezentuje spółkę, która wygrała, tak, przetarg. No, będzie można pytać, dlaczego taka kwota, a nie inna, bo to tak naprawdę od tej kwoty przetargowej yy, zostały przez związek ustalone stawki, które trzeba, tak, yy, zapłacić, no bo w tych yy, kwotach no, musimy, że tak powiem, zna- znaleźć te pieniądze, które trzeba dla spółki zapłacić.
Jeszcze ja się zwracam do pana wójta z taką prośbą, aby na stronie internetowej Urzędu Gminy umieścić takie podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego z, z wyszczególnieniem wszystkich inwestycji i kosztów poniesionych przez Urząd Gminy w celu informacji mieszkańców, bo no, mieszkańcy, że powiem, no troszkę są zniesmaczeni, że nic się nie dzieje, ale nie dzieje się to dlatego, że nie mamy na to środków i
Odpowiadam panu przewodniczącemu. Umieścimy taką informację, ale tak jak w tej informacji z pracy wójta powiedziałem ogólnie o tych zadaniach, które były realizowane i dokończeniu tych zadań. I naprawdę w tym roku trzeba było bardzo się gimnastykować, jeżeli chodzi o środki finansowe. Najlepiej wie to pani skarbnik, która Z drżeniem przyjmowała niektóre wiadomości odnośnie dodatkowych kosztów, jakie ponosiliśmy w związku z zakończeniem tych inwestycji. To nie jest tak, że się nie dzieje, bo nawet zakończenie niektórych takich inwestycji, które były jakby zaplanowane do skończenia w dwa tysiące osiemnastym roku, one były kończone w dwa tysiące dziewiętnastym i naprawdę duże środki finansowe poszły. Poza tym ta inwestycja wspólna z powiatem to naprawdę też jest duża inwestycja, gdzie ona no, pociągnęła milion siedemset czterdzieści osiem tysięcy, bo to tak tylko można powiedzieć, że się nie dzieje. Dzieje się, bo te, te odcinki dróg, które zostały zrobione, to naprawdę zostały bardzo dobrze zrobione. Mieszkańcy są zadowoleni. Wiadomo, no, na terenie naszej gminy takim jakby priorytetowym celem większości mieszkańców, tych, którzy może nie mają dobrej drogi, to jest budowa nowych dróg. No i skupiamy się na rok dwa tysiące dwudziesty też na budowie tych dróg. Ale tą informację taką podsumowującą zamieścimy.
Jeszcze jedno pytanie. Czy w Kizielanach mamy jeszcze jakąś działkę do sprzedania?
W Kizielanach?
Tak.
Mamy.
Czy możemy ją do przetargu, że tak powiem, zgłosić?
Będziemy w dwa tysiące dwudziestym roku planować. Zresztą ja kiedyś tam mówiłem chyba na poprzedniej sesji, w związku z tym, no nie ukrywam, brakiem środków finansowych zrobi-, zrobiliśmy już częściowy przegląd naszego majątku w postaci działek różnego rodzaju, nieruchomości, te, które nie są wykorzystywane albo są wykorzystywane w niewielkim stopniu, z, po prostu z celu jakby przeznaczenia ich do sprzedaży. Ale na pewno znajdziemy. Na początek pójdą Białusy.
Proszę bardzo, jeszcze jakieś pytania Państwo radni? Dobrze, skoro nie ma więcej pytań, to zamykam jedenastą sesję Rady Gminy Janów. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa radnych jeszcze o pozostanie oczywiście.
Pro, tak,